Wojownicy. Tom 1. Ucieczka w dzicz. Rozdział 18. Opowiadasz Ognistej Łapie, jak chroniłem Rudego Ogona? Ognista Łapa poczuł zimny dreszcz, podnoszący mu sierść na karku. Krucza Łapa zawirował w miejscu z oczami rozszerzonymi ze strachu. Z góry, z groźną miną, spoglądał na nich Tygrysi Pazur. Ognista Łapa zerwał się i stanął przed nowym zastępcą przywódczyni, myśląc szybko, jak wybrnąć z sytuacji. Mówił właśnie, jaka to szkoda, że nie udało ci się uratować także Lwiego Serca, to wszystko, miałknął. Tygrysi Pazur przenosił wzrok z jednego na drugiego, a po chwili oddalił się w milczeniu. Zielone oczy Kruczej Łapy zamgliły się z przerażenia i kot zaczął drżeć spazmatycznie. Krucza Łapo? Miałknął zaniepokojony Ognista Łapa, ale ten nawet na niego nie spojrzał. Z nisko pochyloną głową przemknął do Szarej Łapy i przykucnął obok niego, przyciskając swoje chude, czarne ciało do jego grubego futra, jakby nagle zrobiło mu się zimno. Ognista Łapa patrzył bezradnie na dwóch przyjaciół skulonych obok ciała Lwiego Serca. Nie wiedząc, co jeszcze mógłby zrobić, podszedł bliżej i usiadł obok nich, gotowy do całonocnego czuwania. Gdy księżyc wzniósł się wyżej, do czuwających dołączyły inne koty. Błękitna Gwiazda przybyła ostatnia, gdy w obozie zapadł już spokój i cisza. Nie odzywając się, siadła nieopodal i wpatrywała się w swego zmarłego zastępcę z wyrazem tak wielkiego żalu, że Ognista Łapa odwrócił wzrok. O świcie grupa starszych przyszła zabrać ciało Lwiego Serca do miejsca pochówku. Szara Łapa poszedł za nimi, by pomóc kopać grób dla wielkiego wojownika. Ognista Łapa ziewnął i przeciągnął się, czując ziąb przenikający go do szpiku kości. Zbliżała się już pora spadających liści i las spowiła mgła. Ale wyżej widać było różowe niebo poranka. Ognista Łapa patrzył, jak Szara Łapa znika ze starszyzną w wilgotnych od rosy zaroślach. Kruczołapa skoczył na nogi i pospieszył z powrotem do legowiska uczniów. Ognista Łapa powoli poczłapał za nim. Gdy dotarł do kryjówki, czarny kot już leżał zwinięty z nosem wetkniętym pod ogon, jakby pogrążony we śnie. Ognista Łapa był zbyt wyczerpany, by się odzywać. Okręcił się dookoła na swoim legowisku, następnie ułożył do długiego snu. Pobudka! Od strony wejścia do legowiska rozległ się głos Zakurzonej Łapy. Ognista Łapa otworzył oczy. Kruczołapa już nie spał. Siedział z uszami postawionymi na sztorc. Szara Łapa poruszał się sennie obok. Widać znajomego szarego futra zaskoczył Ognistą Łapę, który nie słyszał, jak kolega powrócił po pochowaniu Lwiego Serca. Błękitna Gwiazda znowu zwołała spotkanie. Syknął do nich Zakurzona Łapa i wymknął się spośród paproci. Trzech uczniów wypełzło z ciepłego legowiska. Słońce stało już wysoko na niebie, a powietrze zdawało się chłodniejsze niż wcześniej. Ognista Łapa zadrżał i poczuł burczenie w brzuchu. Nie pamiętał, kiedy ostatnio jadł. Przez chwilę zastanawiał się, czy będzie miał dziś szansę na polowanie. We trójkę pospieszyli, by dołączyć do tłumu zebranego pod wysokim głazem. Tygrysi Pazur przemawiał ze swojego miejsca obok Błękitnej Gwiazdy.
Podczas bitwy nasza przywódczyni straciła kolejne życie. Teraz z 9 pozostały jej już tylko 4. Zamierzam wyznaczyć do jej ochrony strażnika, który ma jej towarzyszyć przez cały czas. Nikomu nie wolno zbliżać się do niej pod jego nieobecność. Spojrzenie bursztynowych oczu spoczęło na kruczej łapie, a potem z powrotem skierowało się na tłum kotów. Ciemna pręgo i długi ogonie, kontynuował, kierując spojrzenie w stronę wojowników. Będziecie pełnić funkcję strażników Błękitnej Gwiazdy. Ciemna pręga i długi ogon skinęli poważnie głowami i wyprostowali się. Teraz przemówiła Błękitna Gwiazda. W porównaniu z władczym tonem zastępcy jej głos zabrzmiał łagodnie i uspokajająco. Dziękuję za twoją lojalność, tygrysi pazurze, ale klan musi wiedzieć, że może na mnie liczyć, więc niech nikt z was nie waha się podejść do mnie i porozmawiać, niezależnie od tego, czy są obok strażnicy. Rzuciła krótkie spojrzenie w kierunku tygrysiego pazura. Jak głosi kodeks wojownika, bezpieczeństwo klanu jest ważniejsze niż bezpieczeństwo któregokolwiek pojedynczego kota. Przerwała, a jej błękitne spojrzenie spoczęło krótko na ognistej łapie. A teraz chcę poprosić żółty kieł, by dołączyła do klanu Pioruna. Niektórzy wojownicy wydali pełne zaskoczenia miałknięcie. Błękitna Gwiazda spojrzała na oszronione futro, która skinęła głową. Inne karmicielki przyglądały się w milczeniu. Błękitna Gwiazda kontynuowała. Jej wczorajsze wyczyny udowodniły, że jest dzielna i lojalna. Jeśli zechce, przywitamy ją jako pełnoprawnego członka naszego klanu. Ze swojego miejsca na skraju tłumu żółty kieł popatrzyła w górę na przywódczynię klanu i zamruczała. To dla mnie zaszczyt, Błękitna Gwiazdo, i przyjmuję twoją propozycję. Dobrze, miałknęła Błękitna Gwiazda stanowczo, dając znać, że uważa sprawę za zamkniętą. Ognista Łapa zamruczał z radością i trącił szarą łapę. Z zaskoczeniem uświadomił sobie, ile dla niego znaczy publiczne okazanie żółtemu kłowi zaufania przez Błękitną Gwiazdę. Błękitna Gwiazda znów zaczęła mówić. Wczoraj wieczorem obroniliśmy się przed klanem cienia, ale wróg wciąż nam zagraża. Będziemy kontynuować wyprawy rozpoczęte dzisiaj rano oraz patrolować granice. Nie możemy zakładać, że wojna się skończyła. Tygrysi pazur wstał, wyprostował ogon i spojrzał w dół na zebrane koty. Klan cienia napadł na obóz, gdy się od niego oddaliliśmy, warknął. Dobrze wybrali moment. Skąd wiedzieli, że obóz jest tak słabo broniony? Czy mają oczy w naszym obozie? Ognista Łapa zamarł przerażony, bo tygrysi pazur utkwił zimne spojrzenie w kruczej łapie. Niektóre koty podążyły za wzrokiem nowego zastępcy i wpatrywały się zdziwione w czarnego ucznia. Krucza Łapa patrzył w ziemię i nerwowo przebierał łapami. Tygrysi pazur mówił dalej. Mamy czas do zachodu słońca. Musimy skoncentrować się na odbudowywaniu obozu. Tymczasem, jeśli ktoś z was ma jakiekolwiek podejrzenia, powiedzcie mi o nich. Zapewniam, potrafię dochować tajemnicy.
Skinieniem głowy pozwolił klanowi się rozejść, po czym odwrócił się i zaczął szeptać do Błękitnej Gwiazdy. Koty rozdzieliły się i zaczęły obchodzić obóz, oceniając szkody i tworząc grupy robocze. Kruczołapo! Zawołał Ognistałapa, wciąż wstrząśnięty złowieszczą aluzją Tygrysiego Pazura, że jego własny uczeń zdradził klan. Ale Kruczołapa był już daleko. Ognistałapa widział, jak proponuje Obciętemu Ogonowi i Białej Burzy pomóc w zbieraniu gałązek, tak by mogli załatać wyłomy w ścianie granicznej, a potem odchodzi. Kruczołapa najwyraźniej nie chciał rozmawiać. Chodźmy mu pomóc, zaproponował Szarałapa. Miał bezbarwny, wyczerpany głos i zmętniałe oczy. Idź, dołączę za chwilę, odpowiedział Ognistałapa. Chcę najpierw zajrzeć do Żółtego Kła i sprawdzić, jak się czuje po walce z Czarną Stopą. Zajrzał do jej gniazda w wykrocie. Leżała wyciągnięta w cieniu. Jej oczy miały zamyślony wyraz. Ognistołapo, odezwała się na jego widok. Cieszę się, że przyszedłeś. Chciałem sprawdzić, jak się czujesz, miałknął Ognistałapa. Stare nawyki trwają dłużej niż stare zapachy, co? Miałknęła Żółty Kieł z przebłyskiem dawnego ducha. Chyba tak, przyznał Ognistałapa. Jak się czujesz? Stara rana na nodze znów się odezwała, ale będzie dobrze, odpowiedziała Żółty Kieł. Jak udało ci się odeprzeć Czarną Stopę? Zapytał Ognistałapa, niezdolny ukryć podziwu. Czarna Stopa jest silnym, ale niezbyt mądrym wojownikiem. Walka z tobą była większym wyzwaniem. Ognistałapa oczekiwał błysku humoru w jej starych oczach, ale niczego takiego nie zauważył. Żółty Kieł ciągnęła. Znałam go od małego, nie zmienił się. Zabijaka, ale bez mózgu. Ognistałapa usiadł przy niej. Nie dziwi mnie, że Błękitna Gwiazda poprosiła cię, byś dołączyła do klanu, powiedział. Wczoraj wieczorem naprawdę okazałeś swoją lojalność. Żółty Kieł uderzyła ogonem o ziemię. Być może naprawdę lojalny kot powinien walczyć po stronie klanu, w którym dorastał. W takim razie ja powinienem walczyć za swoich dwunożnych, zwrócił uwagę Ognistałapa. Żółty Kieł rzuciła mu pełne podziwu spojrzenie. Dobrze powiedziane, młodzieńcze, ale przecież tobie nigdy nie brakuje pomyślunku. Ognistałapa poczuł w sercu ukłucie smutku. Wciąż pamiętał, że podobne słowa wypowiedział również Lwie Serce. Tęsknisz za klanem cienia? Zapytał. Żółty Kieł zamrugała powoli oczami. Tęsknię za starym klanem cienia, miałknęła. W końcu. Już nie jest taki sam. Od czasu, gdy Złamana Gwiazda został przywódcą? Zaciekawił się Ognistałapa. Tak, przyznała łagodnie Żółty Kieł. To on wszystkich odmienił. Zaśmiała się chrapliwie. Zawsze umiał doskonale przemawiać. Gdyby się mocno postarał, potrafiłby cię przekonać, że mysz jest królikiem. Być może dlatego nie zauważyłam jego wad. Stara kocica wpatrzyła się w dal, zatopiona we wspomnieniach. Stawiam, że nie zgadniesz, kto jest nowym medykiem klanu cienia? Miałknął Ognistałapa, przypominając sobie nagle, czego dowiedział się na zgromadzeniu. Czuł się teraz, jakby odbyło się ono księżyce temu. Jego słowa przywołały Żółty Kieł z powrotem do rzeczywistości. Czy nie cieknący nos? Miałknęła. Tak! Żółty Kieł potrząsnął głową. Ale on nie potrafi wyleczyć nawet własnego przeziębienia. To samo powiedział Szara Łapa.
Przez chwilę mruczeli razem, rozśmieszeni. W końcu Ognistołapa podniósł się. Zostawię cię teraz, odpoczywaj. Wezwij mnie, gdybyś jeszcze czegoś potrzebowała. Żółty Kieł podniosła głowę. Zanim odejdziesz, Ognistołapo, słyszałam, że uczestniczyłeś w walce ze szczurami. Zraniły cię do krwi? Wszystko w porządku. Nakrapiany liść przyłożyła nagietek na moje rany. Czasami nagietek nie jest dostatecznie mocny na ugryzienie szczura. Znajdź kępę dzikiego czosnku i wytarzaj się w nim. Przypuszczam, że rośnie niedaleko wejścia do obozu. Wyciągnie wszystkie szczurze trucizny. Chociaż, dodała sucho, twoi koledzy z legowiska nie podziękują mi za tę radę. Ale ja ci dziękuję. Dzięki, Żółty Kle, powiedział Ognistołapa. Uważaj na siebie, młodzieńcze. Żółty Kieł spoglądała na niego nieco dłużej. Potem oparła podbródek na przednich łapach i zamknęła oczy. Ognistołapa prześlizgnął się pod gałęziami otaczającymi legowisko Żółtego Kła i skierował się do tunelu, by poszukać dzikiego czosnku. Słońce już zachodziło i słyszał karmicielki układające do snu swoje małe. Dokąd się wybierasz? Warknął głos z cienia. To był Ciemna Pręga. Żółty Kieł kazała mi wyjść i nie będziesz spełniał jej poleceń, syknął wojownik. Idź pomóc przy naprawach. Żaden kot nie opuści dziś wieczorem obozu, dodał, bijąc ogonem o ziemię. Tak, Ciemna Pręgo, miałknął Ognistołapa, pochylając pokornie głowę. Odwrócił się i miałknął pod nosem. Durna pręga. A potem pobiegł w kierunku granicy obozu, gdzie dostrzegł Szarą Łapę i Kruczą Łapę, łatających skrzętnie duży wyłom w ścianie zieleni. Jak Żółty Kieł? Zapytał Szara Łapa, gdy Ognistołapa przykłusował do niego. Ma się dobrze. Twierdzi, że na ugryzienia szczurów może pomóc dziki czosnek. Szedłem właśnie go szukać, ale Ciemna Pręga rozkazał mi zostać w obozie, powiedział Ognistołapa. Dziki czosnek? Miałknął Szara Łapa. Nie miałbym nic przeciw temu, żeby go zastosować. Wciąż boli mnie noga. Może wymknę się i poszukam, zaoferował Ognistołapa. Miał za złe Ciemnej Prędze bezceremonialne potraktowanie i z zadowoleniem skorzystałby z okazji, by go przechytrzyć. Nikt nie zauważy, że wyślizgnąłem się przez tę dziurę. To będzie tylko kilka króliczych susów. Kruczołapa zmarszczył brwi, ale Szara Łapa kiwnął głową. Będziemy cię kryć, szepnął. Ognistołapa trącił go nosem z wdzięcznością i wyskoczył przez dziurę w ogrodzeniu. Zaczął szukać kępy dzikiego czosnku. Mocny, cierpki zapach szybko pomógł mu odnaleźć do niej drogę. Słońce skryło się już za horyzontem i na granatowym niebie wschodził księżyc. Zimne powiewy mierzwiły sierść. Nagle Ognistołapa złapał niesiony z wiatrem zapach kotów. Powąchał ostrożnie. Klan Cienia? Nie, to po prostu Tygrysi Pazur i dwa inne koty. Jeszcze raz wciągnął powietrze. Ciemna Pręga i Długi Ogon. Co oni tu robią? Zaciekawiony opadł do pozycji tropiącej. Łapa za łapą skradał się przez zarośla, trzymając się pod wiatr, by uniknąć wykrycia. Wojownicy stali w cieniu kępy paproci, głowa przy głowie. Wkrótce Ognistołapa znalazł się na tyle blisko, że mógł słuchać ich rozmowy. Klan Gwiazdy wie, mój uczeń od początku był mało obiecujący, ale nigdy nie oczekiwałem, że okaże się zdrajcą, warknął Tygrysi Pazur.
Oczy Ognistej Łapy powiększyły się, a futro zadrgało w szoku. Wyglądało na to, że Tygrysi Pazur ma zamiar zrobić coś więcej, niż tylko czynić aluzję, że Kruczołapa zdradził klan. Na jak długo Kruczołapa zniknął w czasie podróży do ust matki? Zapytał Ciemna Pręga. Na tyle, ile zajmuje droga do obozu Klanu Cienia i z powrotem. Padła groźna odpowiedź zastępcy. Futro na ogonie Ognistej Łapy zjeżyło się gniewnie. To niemożliwe, pomyślał. Był z nami cały czas. Teraz zabrzmiał piskliwy z podniecenia odgłos długiego ogona. Musiał powiedzieć im, że przywódczyni i najsilniejszy wojownik klanu Pioruna oddalili się od obozu. Inaczej dlaczego by nas napadli? Jesteśmy ostatnim klanem stawiającym opór klanowi Cienia. Musimy pozostać silni, odpowiedział Tygrysi Pazur. Ton jego głosu stał się teraz aksamitnie miękki. Czekał w ciszy na odpowiedź. Ciemna Pręga odpowiedział z zapałem, jakby wciąż był uczniem Tygrysiego Pazura i podawał poprawną odpowiedź na pytanie o techniki polowania. Jego słowa pozbawiły Ognistą Łapę tchu. Klanowi będzie powodzić się lepiej bez takiego zdrajcy jak Kruczołapa. Muszę powiedzieć, że zgadzam się z tobą, Ciemna Pręgo, wyszeptał Tygrysi Pazur głosem ciężkim z emocji. Chociaż jest moim własnym uczniem. Oddalił się, jak gdyby był zdenerwowany, by dodać coś więcej. Ognista Łapa usłyszał dość. Całkiem zapomniał o dzikim czosnku. Obrócił się i możliwie jak najciszej i najszybciej przekradł się z powrotem do obozu. Postanowił nie mówić Kruczej Łapie o tym, co usłyszał. Przyjaciel przeraziłby się. Ognista Łapa myślał szybko. Co można zrobić? Tygrysi Pazur był zastępcą przywódczyni klanu, wielkim wojownikiem, popularnym wśród wszystkich kotów. Nikt nie da wiary oskarżeniom rzucanym przez ucznia, ale Kruczej Łapie grozi straszne niebezpieczeństwo. Ognista Łapa otrząsnął się, próbując uporządkować myśli. Może zrobić tylko jedno. O tym, co usłyszał, musi powiedzieć Błękitnej Gwieździe i jakoś przekonać ją, że mówi prawdę.